W ostatnim odcinku ja posadziłem winogrona, a Łajmi oliwki. Zbudowaliśmy odpowiednie fabryki, no i dzisiaj czekają na zbiory. Tak więc zapraszam do oglądania i będę wdzięczny za łapeczkę, komentarz oraz subka, jeśli jesteście tu nowi. Znaczy, wiecie, subka jak jesteście nowi, a resztę to jak nie jesteście nowi, to bardzo chętnie też przygarnę. No. Dobra, Łajmowski. Moje pole. Chcesz zobaczyć moje pole?
Moje pole, że o ja pierdziu.
No, ale chcesz zobaczyć moje pole?
Nie.
Takie winogro... A ja zobaczę twoje. Ja nie będę taki ham.
Ale ja nie chcę mi się tam do ciebie jechać.
Czekaj, ale możesz do mojego gospodarstwa dołączyć na szybko i się tepnąć. Ale dobra, no ja pierw zobaczę w takim razie twoje.
A jeszcze swojego nie widziałem, nie możesz zobaczyć.
Dobra, jadę z tobą, jadę z tobą.
Co?
No jadę z tobą.
Czekaj, biorę kombajn.
No ja za tobą jadę.
Ty! Panie!
Co? Co?
Nie bierz mi zetorka, bo tam uszczelka mi poszła.
Ale kluczyki zostawiłeś.
Ale uszczelka mi... Weź czerwonego, tu mi uszczelka, proszę mi go odstawić.
Kurde, to co zostawiasz kluczyki?
Kurz olejem chlapie, o, uszczelka poleciała, panie.
Dobra, <laughs> kupił.
Kurde, popsuje.
Ty!
Co?
Ta skrzynka stała, czy ją potrąciłem?
Ej, jeszcze mi skrzynkę urwa.
<laughs>
Gościu, proszę mi tutaj 10 tysięcy przelać.
Ona się naprawi. Ja później po robocie wpadnę i naprawię ją. Ją wbiję na nowo, spokojnie, <laughs> sąsiad, spokojnie.
Kurde, urwał mi skrzynkę, zaraz mi zetorka popsuje.
Dobra, to pobiegnę po prostu, bo nie chcę drugiego słupa skosić. O, i są oliwki, zobaczmy jakie plony.
Kurde, tak skręca.
Ty, co ty robisz? Ty, ale tym się nie muci kukurydzy jak coś, nie?
Ale bo się ciężko skręca.
Dobra, zobaczmy. No nie zmieniły się w ogóle, to tak jest, tylko się jakieś, kurde, tutaj brązowe kropki pojawiły.
Oskamowali mnie.
Chomiki ci tutaj narobiły na tych gałązkach, patrz. <laughs> Dobra, dawaj, dawaj, rób pierwszy zbiór, pierwszy zbiór.
Ja nie mogę. Ale ja chcę jeszcze wogronona twoje chcę zobaczyć, ale jak to ten?
Chyba że chcesz zobaczyć do mnie pierw. No to dawaj. Moje to w ogóle oskamowane, to w ogóle nie widać, żeby to jakiś plon był, patrz to. A ile tego jest? Tyle czekania.
No widać.
Nie widać, widać. Widać, nie widać, trochę widać i nie widać, teraz widać.
Robi wrażenie, co?
No tak.
No to trochę tu na dole, ale ja myślałem, że to cały taki krzak duży, bogaty będzie, a to taki...
Panie, zbieraj pan to, bo tu zaraz zwiędnie.
A to nie chcesz... A dobra, w sumie to kto pierwszy zaczyna zbiory, ty czy ja?
Ty musisz, bo ty masz jakieś bieda zbiory.
Weź tam sąsiad kieruj, dobrze? Dobrze?
Dobrze, dobrze, dawaj, dawaj.
Dobra, załączam maszynę i jadę.
To ja się w druta zaplątałem. O kurde.
Dobra, jadymy, jadymy.
Daj, dawaj.
O Jezu, ale tego winogrona to biednie, ty ci powiem, sypie. Wiesz ile po takim kawałku mam zebrane? 130 litrów.
No bo to jest małe ziarenko, w sensie ten, owocki.
Kurde, ty jakieś co ja jakieś liście wypluwam z tyłu, patrz to.
Dobra, zobaczymy, ile z takiego paska będziesz miał litrów.
Chcesz to łap, łap z tyłu liście, będziesz miał. Dobra, pasek przejechany.
522 litry na jednym takim pasku mam. Oj, tutaj winogronka widać, jak lecą na taśmie. Kurde, dobra. Lecimy drugi pasek. O kurde, czekaj, by się zawiesiłem. Czemu, Marek, nie kierujesz sąsiad tutaj, no?
Przecież dobrze widzisz, masz wysoki kombajn, co ty, co ty?
Mam wysokie tutaj dziury, nie widać. Powinny być kamerki tutaj na tych monitorkach, takie właśnie nad tym. Specjalnie nad właśnie tymi zbiorami. I tu jest taka kamerka, tylko ona nie działa, to jest po prostu obrazek. Kupiłem jakąś tandetną wersję, kurde, tego i no.
Kurde, to ja będę miał jeszcze mniej.
O, nie no, czy ja wiem? Kurde, kierownik zbiorów tam jedzie na kładzie cwaniaczek, ale nie wjeżdżaj mi w paliki, bo pokrzywisz.
Panie, bo kurde, lewe skręty masz.
Ale przyjemna robota, w ciepłym jedziesz, tu kurde, zbierasz owocka dobrego. No, dobrze jest. A ja to w ogóle bym nie przycinał tych kurde tutaj gałęzi i bym zostawił, żeby tego. Żeby urosły dłuższe.
Nie.
Żeby urosły dłuższe i było więcej tego.
Musisz.
Nie no, po co? Znaczy no tam, żeby światło sobie dolatywało, ale żeby były duże krzaki, to wtedy więcej owoca będzie. No to jakieś takie małe krzaczki.
Ale to musi być takie ładne zachowanie, żeby kombajn wjechał, tak?
No to patrz, ile do ziemi jeszcze tam miejsca jest, a to tylko tu na górze jest.
Nie, to musi być na górze.
Oszukane to jest jakieś. Bo się komuś nie chciało lepszej technologii wymyślić, żeby to dłuższe było, wyższe i tak dalej. Żeby to zbierało 5-metrowe wysokościowo, kurde, krzaki takie ze ścian. No.
To jechałby taki dupny kombajn i by w nocy świecił, by ludzie myśleli, że jakiś kosmita chodzi.
No. Tak by było. Nie no, ale trzeba coś zarobić. Już mam 80% zbiornika ogólnie. Nie katuj mi tak tego mojego kłada, bo nowe kółka ma, nowe opony, kurde.
Panie, nie ten, ty nie przepalony jest jeszcze dobrze.
Jak nie przepalony, hopie.
Jeździsz jak emeryt, jak do kościoła.
To, że się nie ścigam z tobą na publicznych drogach, nie znaczy, że jeżdżę jak emeryt, kurde. Ja tam przepisów przestrzegam. No co?
Stop!
No i mi wjechał, kurde. Krok od tragedii.
Pomoc!
Zaraz cię może tu zahaczę jakoś.
O.
No. Krok od tragedii, kurde. Po tym. Po kładzie by było. Dobra, mam 99%. Chcesz mi przywieźć przyczepę?
Idę, idę. To też nie.
Kurczę, jak się ładuje tym na przyczepkę, bo nie wiem.
Nie masz gdzieś przełączyć się?
Może tak, czekaj. O, jest, pa. Podjedź kawałek do przodu, no, kawałeczek. O, i git, i pa. Jest wyładunkownik, leci, kurde.
Ło! Wungiel, panie, leci!
Tam jest wungiel, to jest, kurde, owoc.
Oho, ale zasyfione.
Bo to są łodygi, co ty nie wiesz?
O panie, ale syfu, a żeś nazbierał, ty.
Stary, to są łodygi, nie deptaj mi po... Nie deptaj mi po winogronie, gościu.
No ale tak robili wino, że wchodzili, robili chlup, chlup, tak.
Ale ja nie robię wina, ja robię sok. W sumie to prawie to samo by było, no.
To by wycisnąłbyś soki i by było. To. Ale to nie tu, to ja wolę... Dobra, weź mi wyjedź. Ja tam wolę, jak to mi się zrobi w fabryce, a nie. Kurde, ty stóp może nie umyłeś i będzie. Potem z grzybem jakimś, kurde.
Jak to nie? Będzie miał grzybowy winogron.
Nie, bo później, kurde, Jarek będzie chciał tego. Będzie chciał sadzonki i będzie mi truł dupę.
To ja tu poczekam, spróbuję, czy winogrony dobra.
Zaraz. Ale nie za dużo. Nie bierz za dużo.
Kurde, śruby podkręcane, ja nie wiem.
No bo to stary traktor, kurde, jest, no ja wiesz, by ostatnią mechanika to ja byłem, kurde, wczoraj. Ale powiedziałem, panie, potrzebuję za jutro, bo kurde, na wczoraj, o, bo tego, bo robota w polu, no i tam wziął na trytytkę, ponoć coś zrobił, tam gdzieś silikonem zalepił.
Ja ci tu zrobię remont. Na wczoraj.
Działa, działa, nie narzekam na razie.
Dobra, ja ci tu podokręcałem.
No, to dzięki, dzięki, dobra, sypię. Możesz mi zawieźć do fabryki od razu.
Wygląda jak wungiel. Albo kupa.
No, nie mów tak o moich sokach, ty.
Dobra, a ty mi tu mów, gdzie ty masz fabrykę.
No, ten taki budynek, co tutaj stoi tam w drodze. Przed tobą.
No to to?
Tak, to jest to. Coś nie leci? O, leci. Leci. Kurde. 4600 litrów. Włączyłem sok i rodzynki. Z 5 winogrona jest 4 soku. Ogólnie.
Co? <laughs>
No z 5 winogrona jest 4 soku. A z jednego winogrona?
Co? Przelicznik, kurde.
<laughs>
Chłop pojedzie gdzieś negocjować jakieś umowy. No u mnie masz 5 winogrona, 4 soku.
No, a z jednego winogrona masz jeden rodzynka. Idę do ciebie.
Tylko pytanie, jaką miałem przyczepę wziąć na to, na te oliwki.
Ty, na oliwki u ciebie to zwykła przyczepa jest.
Aha.
To ja podjadę, ja podjadę. Którego mam wziąć?
No zieloną weź, zieloną, ona jest fajna, sportowa.
A traktora którego? Z obciążnikiem z przodu czy bez?
A to weź... A weź tę zetorka, bo tam już uszczelka naprawiona.
Który to jest zetorek? A to jest...
Ten niebieski.
A! Kiedy ty to naprawiłeś, gościu?
No kurde, panie.
Dobra,
Ja tutaj mam ludzi od mechaników, przecież mi przyjechał.
przyczepa zielona mam rozumieć.
Ja zamówiłem mechanika, przyjechał na gospodarstwo, jak ja byłem, stara przyszła i pokierowała tam.
Się szykuj. Kurde, temu to się powodzi, a nie.
Nie no, żartuję, sam mieszkam.
Tak.
Sam wiedział, gdzie szukać.
Dobra, jadę, jadę. Kurde, ale przyspiesza ten zetorek, ty. Jedzie pomoc, jedzie pomoc, kurde, sąsiedzka pomoc. Wzajemna. Czas sobie pomagać, tak? Kurde, dobra. Zjadę tu na bok. O, pyk.
Tylko ostrożnie hamuj. No.
No, dobra. Rozłożyłeś machinę?
Dobra, jodę, jodę.
Jedź. I jak tam?
O panie! Umrę z głodu!
Ile ci leci? Ile ci leci?
You killed my child!
Ile ci leci?
Na razie mam 150 litrów.
Czyli wychodzi na to, że trzeba dosyć mocno zainwestować w to, żeby to się jakoś tam zwracało. Chociaż teoretycznie na przykład u mnie z 5...
500, 568.
No to ładnie w sumie. Zobacz na to, że u mnie z 5000 winogron powstanie 4000 soku. Więc no 4000 razy tam ile ten sok kosztuje? No 3200. No to no coś tam jest zawsze, nie?
Dobra, ale poważny biznes, kurde, oliwę to kupują same bogate ludzie do restauracji i tak dalej, a nie
No, a nie, kurde. To zawsze trzeba od czegoś zacząć. To jest pierw, na razie jest tylko 6.
jakąś trzcinę watową.
<laughs> Na razie jest tylko 6 rządków, a później będzie 60. Ale ty masz jakieś ułatwione, bo ty masz kurde skrętne przednie te tutaj, te blachy.
Ja mam nakrętownik celowniczy.
No i to ci skręca, to nawet jak wjedziesz krzywo, to tam trochę przestawisz drzewko, ale działa. No dawaj, dawaj, lekko w prawo, twoje prawo. Okej, no, jedziesz.
Dobrze, że mam takie zawieszenie, kurde.
No chłopie, to, bo to nie byle jaka maszyna, to ile? To 300 tysięcy było.
To się kupiło, to się jeździ, to się ma.
Dokładnie, się zarobiło własnymi ręcyma na to, kurde. Mam wrażenie, że na oliwkach możesz wyjść trochę bardziej na profit niż ja.
Nie wiem.
Tak mi się wydaje coś. Mam wrażenie, że przelicznik oliwek na oliwę będzie bardziej korzystny, aczkolwiek mogę się mylić. A ile już masz?
Prawie czy to.
O, to ładnie. Też patrz na to, ile ty masz tu terenu do zagospodarowania. Kurde, przecież to jest duży teren, to jest duży, duży potencjał na pieniądz.
Panie, to się w spadku dostało, to się ma, to się używa.
No, to się ma, to się używa, tu trawa wszędzie widzę jest, trzeba ją skosić, bo już ci urosła, nie żeby coś.
To jest stara technika dziadkowa, to tak trzeba, to tak się robi, a potem się zbiera dopiero.
A, rozumiem. Bo tam takie te bakterie są specjalne, nie? One tam podgryzają tą zepsutą część trawy i zostaje sama ta taka pure, premium. Trawa premium taka.
Nie, tu przychodzą krasnoludki w nocy, sikają w tą trawę i ona się robi taka stężona.
No. No. A.
Taka sklejona i taka gruba i potem takie się fajnie to fermentuje i wtedy jest dobra kiszonka.
A, okej, dobra, rozumiem, rozumiem.
No to jest taka, to jest dziadek mi tak powiedział.
Dobra, to rzeczywiście jakieś pradawne techniki. Dobra, słuchaj, czy ja mam podjechać, czy ty podjedziesz?
Ja Wow, prawie sobie lusterko urwałem, ty.
Podjeżdżaj, podjeżdżaj.
No prawie 90%.
No. A to git. To te twoje oliwki to będą jak kupa wyglądać.
Oh my god!
Patrz, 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 patrz.
<laughs> Kurde, jak obornik!
Stary, co obornik. Obornik zebrał, wysypuje tutaj, co za... I ty to ludziom wciskasz.
Gadaj, dobre jest.
No, nie, no prawie tyle co ja. Ja miałem 4 coś tam. 4400, ale miałem więcej krzaczków. Dobra, jedziemy do fabryki od razu, nie?
Tak, tylko odstawię kombajn.
To odstawiaj, ty mnie tam dogonisz, kurczę. Raczej bez problemu. Ja tu zjadę sobie w prawo. Nie będę się cisnął, kurde, przez farmę. Dobra, chcesz sypać?
No, znaczy ty syp.
Dobra, trzeba, bo tu trzeba.
Że możesz wjechać normalnie, bez problemu.
Jedziemy tak. O, dobra. Kurde, tylko takie gęste to ja nie wiem, czy tam wleci. Ale dobra. Sypię. O, bo to na bok.
W którą stronę? Ty, gdzie mi na ziemię sypiesz?
Bo to na bok. Kurde.
Ej, panie, połowę mi wysypa...
Wydaje ci się.
Wywalił mi w trawę.
Ja pozbieram.
Weź to teraz zbieraj.
Ja pozbieram. Już krasnoludki zebrały. Zobacz, jest git. I po prostu zbiory oliwek dzielisz na dwa. No. A oliwki, oliwa z oliwek chodzi 5300, czyli z tego będziesz miał 1,5 litra chyba. Nie, trochę więcej niż półtora.
1,5 litra.
<laughs>
Butelka oleju?
Półtora tony, <laughs> półtora tony.
Panie! Kurde.
<laughs> Sorry. No trochę więcej, trochę więcej. O i sałatę masz, kurde, do zebrania. Nie no dobra, no pierwsze zbiory za nami. No, powiem ci, że mogło być więcej, mogło być więcej.
Ale to i dopiero małe krzaczki, to trzeba, wiesz.
Zobaczymy, jak to będzie później właśnie. Trzeba inwestować, trzeba rozbudowywać, tak? To się samo się nie zrobi.